Wstąpiłam w lutym 1944 roku do Szarych Szeregów, do 41. Drużyny Warszawskiej imienia Władysława Sikorskiego. No, były w zimie, to w mieszkaniach mieliśmy zbiórki, były szkolenia sanitarne. No a potem jak już się zrobiło trochę cieplej, to w Lasach Stefanowskich za Piasecznem na południu Warszawy, tam wyjeżdżaliśmy na terenowe, poznawanie terenoznawstwa. Także, no i przede wszystkim właśnie jeśli chodzi o nas, to było szkolenie sanitarne. W międzyczasie był jeszcze bieg na trzeci stopień. Poszedł mi nieźle, no i jako nagroda to było, że zostałam łączniczką AK, Armii Krajowej. Moją była komendantką pani Zosia, do której się meldowałam o godzinie 14 w każdy wtorek na Krakowskim Przedmieściu. I dostawałam jakieś polecenia, przenoszenie czy doręczenie jakiegoś meldunku. A przydział miałam do szpitala sióstr Elżbietanek na Mokotowie, a ponieważ 1 sierpnia był wtorek, wobec tego się o 14 zgłosiłam na Krakowskim Przedmieściu. Tam mi już otworzył pan, który powiedział, że jest godzina W i według rozkazu dalej wykonywać. A już Niemcy szli do ataku na Plac Małachowskiego. No i taki pan mnie wziął za rękę, miałam taki popielaty płaszcz, bo to z takimi większymi trochę kieszeniami, tam tak, żeby coś trzeba było schować. No i doszedł do wniosku, że musimy pod płotem Ogrodu Saskiego, jeszcze z boku właśnie tego budynku, jakoś się przedostać, bo już widać było, że w bramach dalej na Królewskiej stoją już ludzie, że może jakoś nam dadzą jakiś sygnał. No i tak się stało. Myśmy tak trochę kucając tam doszli naprzeciwko bramy. No i w pewnym momencie były pokazywane, że mamy przejść na drugą stronę, przebiec. No i potem od bramy do bramy doszłam do domu po plecak, no ale moja mama, rozsądna <laughs> kobieta, powiedziała, wykluczone, stąd no już nic nie chodzi, także na Mokotów, to na pewno coś będzie, no zobaczymy, co to będzie. No i nie pozwoliła mi już tam pójść. No i rzeczywiście po kilku dniach, to znaczy trzeba było wszystko przenieść do piwnic, bo myśmy mieszkali na twardej, także był ostrzał z pasty, którą dopiero zdobyto 26 sierpnia. No, bombardowania, potem już w nocy z pierwszego na drugiego już zaczęły się bombardowania. Słychać było wybuchy w każdym razie.
Bali się państwo wtedy?
Wie pan, jak wybuchło powstanie, to była taka radość, że nareszcie jest wolność, że można, zebrali się wszyscy na podwórzu, śpiewało się, jeszcze Polska nie zginęła, kto miał, wywieszał flagi, jak nie było, to tam, a tu ja mam prześcieradło, a tam mam tu jakiś czerwony materiał, zszywało się, żeby tak zaznaczyć, że jesteśmy już no, jakby wolni. To była naprawdę euforia w tych pierwszych dniach. No ale po kilku dniach zaczęto znosić rannych. No i wobec tego w jednym z mieszkań na parterze opróżniono, kto miał jakieś tam łóżka, to zorganizowany był punkt sanitarny. Taki młody pan doktor, tak się właśnie kiedyś zastanawiałam, jak on ma na imię, zapomniałam zupełnie <laughs> jego imię. No i nas tam było kilka, no takich dziewczyn po 13-14 lat, to jedna może miała z 15. No pomagałyśmy tam, to znaczy zebrało się z tego domu i z pozostałych, kto miał jakieś opatrunki, co kto miał spirytus, bo to było do odkażania ran, a nawet wypicie dobrego kieliszka, jak się miało jakąś zrobić jakiś zabieg, nie było innych możliwości. No, sprzątało się w miarę możliwości, gotowało kaszę. Twierdzę, że, ale też mi się powtarza to w innych, jak czytam wspomnienia też łączniczek, że kasza zjedzona do końca życia. Ja już to dawno mówiłam, że kaszę zjadłam do końca życia. Jęczmienną, najgorszego gatunku. No i pod tego w międzyczasie i spalenie, bomby zapalające, pociski takie były, tak zwane krowy albo szafy, zależnie od dzielnicy, 5 pocisków zapalających lub burzących. Na ogół wcześniej były burzące, potem zapalające. Bombardowanie.
Pani była wtedy młodą dziewczyną, a na każdym kroku było niebezpieczeństwo. Dlaczego pani zdecydowała się wejść do Szarych Szeregów i walczyć później w powstaniu?
Może nie walczyć, bo pomagać.
Czy pomagać, prawda?
O, proszę pana, to znaczy, moi rodzice byli zaangażowani. No, musiałam porozmawiać z rodzicami. No to rodzice uważali, że tylko oczywiście nie wolno, też wcześniej nie wolno było mówić, bo tata przynosił biuletyn informacyjny, który się czytało wieczorami. No, także było wiadomo, że nie wolno o takich rzeczach wszystkich rozmawiać. Nawet w naszym domu było parę zbiórek.
Jak się dla pani skończyło powstanie?
No, ten później punkt został, potem podlegał szpitalowi Pańskiej Mariańskiej, także pod koniec został zlikwidowany, bo już bardzo się przybliżył front, Niemcy się zbliżyli do tego rejonu. Także już potem na tą Mariańską mama mi nie pozwalała, chociaż były przejścia podziemne, bo się przejściami podziemnymi transportowało rannych do szpitala, jeżeli, prawda, było coś poważniejszego. No i proszę pana, kapitulacja, pójście piechotą na dworzec zachodni, no bo taki był wymóg.
Jakie uczucia wtedy pani towarzyszyły?
Wie pan, już tak we wrześniu to już tak różnie bywało, jak zwłaszcza jeszcze trochę było czasem głodno i tych nalotów było, chociaż potem zaczęły się naloty ze zrzutami, tylko one nie zawsze spadały na pozycje polskie, no ale to też to tak podnosiło na duchu, że jednak ktoś pomaga. No a potem no to już, zwłaszcza, że wtedy panowała tak zwana grypa jelitowa, to właśnie była chyba czerwonka. Moja mama zachorowała właśnie pod koniec, także była bardzo słaba, no więc jak myśmy szli do tej Warszawy Zachodniej, to nam zemdlała, żandarm nas odganiał z bratem, myśmy krzyczeli do mamy, no jakoś się podniosła. No a potem 3 dni byliśmy w Pruszkowie, w tym obozie. No trzech gestapowców trzeba się było przed nimi stawić. No ponieważ myśmy z mamę podtrzymywali z bratem, to nas skierowali do grupy chorych, jak się potem okazało. I barak pierwszy był barakiem wyjazdowym. On zresztą stoi, może teraz odnowiony, ale tam taki jest bliżej Warszawy czerwony budynek, taki trochę niby gotyk. To jak przejeżdżam, to tak nie patrzę w tamtą stronę. No i mama pogadała, znała dobrze niemiecki, francuski to w tym wypadku jej się nie przydawał. No i się dowiedziała od żandarma, no, że grupa chorych jedzie do Oświęcimia. A w środku, w baraku tym pierwszym wyjazdowym, matki z dziećmi. Jakoś taka się pani znalazła koło nas z dwojgiem dzieci. No mama tam dała jemu jakieś pierścionki, coś tam temu żandarmowi. Także on uchylił te drzwi i myśmy z tą panią, no mnie kazali wziąć jedno z tych, taka malutka, malutka dziewczynka na ręce. No i my tylko sznel, sznel, prędko do wyjścia, bo oni już opuszczali tę halę. Upchnęli nas, to były wagony towarowe otwarte. Upchnęli nas w tych wagonach.
No, na początku w ciągu dnia zatrzymywał się pociąg na terenie otwartym. To jeszcze rozkładanie płaszczu, a później to już wszystko było jedno. I tak nagle druty, jakiś obóz, no więc niepokój ogromny w wagonie, to już był trzeci dzień podróży. Okazało się, że to dawny, później się dowiedzieliśmy, dawny obóz dla Żydów, a dalej była stacja Końskie. I tam nas wyładowano. Rada Główna Opiekuńcza RGO rejestrowała wszystkich. Dostawaliśmy takie karteczki, gdzie można było dostać posiłki. No później zaczęli nas ubierać, w ogóle dawać różne rzeczy, bo to co można zmieścić w takiej jakiejś torbie, prawda? No i w tych Końskich mieszkaliśmy z trzema nauczycielkami szkoły średniej z Żoliborza. Córka gospodyni była w moim wieku, także zaczęły nas nauczycielki uczyć programu pierwszej gimnazjalnej na pamięć, bo nie było na czym pisać. Ale były szczęśliwe, że mają uczennicę, myśmy były szczęśliwe, że mamy szkołę. No i no tak było. A no w międzyczasie mój brat wylatywał na pociągi, wywoływał ojca, rodzinę całą, czy ktoś nie wiadomo, czy coś się nie dzieje. No w pewnym momencie jakiś pan się wychylił, powiedział: o chłopcze, twój nie, muszę cię zmartwić, ale twój tata nie żyje, ciężko ranny. No, przyniósł tę wiadomość, byliśmy zrozpaczeni, no ale co zrobić? Tymczasem to już był koniec chyba października. Przyjechały, mama spotkała znajome z Warszawy, no ucieszyły się, no i one potem jechały dalej. No i właśnie taka sytuacja. Ojciec rzeczywiście był ciężko ranny w brzuch przy barykadzie w Alejach Jerozolimskich. Długo leżał, nim został stamtąd ściągnięty. No ale jakoś tam go właśnie zoperowano i szpital był ewakuowany w połowie października. Tylko ojciec przeszedł przez obóz w Ożarowie. I znowu oczywiście wagony towarowe otwarte, tylko pociąg się zatrzymał. Do tej pory nie wiadomo, czy właśnie jacyś partyzanci zatrzymali ten pociąg w tym lesie, czy jakaś inna była przyczyna. Dość, że stanął w lesie w nocy. No i ojciec i jeszcze dwóch panów wyskoczyli Strzelano, no ale las, noc. Także dotarli do jakiejś wsi, dostali siadłe mleko ziemniakami. Zawsze wspominał bardzo długo, jakie to było pyszne to mleko z ziemniakami, mimo rany w brzuchu, jakoś nic się nie stało. No i nasz kuzyn, ojca kuzyn mieszkał w Piotrkowie Trybunalskim, był w policji. No wtedy nie wiedzieliśmy, że zginie w Miednoje. Ale była ta stryjenka, no także tam ojca podkurowała. No i tata się właśnie mój wybierał do Częstochowy. Raz, że był w kontrwywiadzie, więc było wiadomo, że w Częstochowie jest sztab, więc miał się zgłosić. No a poza tym na Jasną Górę. I mówi, długo to wspominał, że nie wie dlaczego będąc w pociągu wyładowanym maksymalnie wychylił się przez okno. I te dwie panie, które były, z nas spotkały w Końskich. Panie Edmundzie, ojciec miał na imię, pan żyje, no żyje. No a gdzie pan jedzie? No do Częstochowy. No przecież pani Helena, przepraszam, z dziećmi jest w Końskich. No i tata wyskoczył z tego pociągu do Koluszek, z Koluszek do Końskich. I jak szedł z dworca do RGO, bo powiedzieli, że tam będą adresy, bo my nie pamiętamy, no ulica taka, jak prowadząca z dworca, ale który numer, no, kamienica tam, no, szczegółowo będzie w RGO. A tymczasem tam taka była duża łąka, no i chłopcy się bawili, oczywiście w co? W powstanie. Jedni byli Niemcami, nie bardzo chcieli być, na drudzy byli Polakami, z gałęzie czy tam coś by strzelbą, no i tam się mój brat właśnie bawił. No i ojciec idąc na rynek do tego RGO, jego zobaczył, no stanął, ściągnął oczy mego brata. Zawsze mówił, że wtedy się przekonał, jak wyglądają baranie oczy, bo podobno stanął, patrzył, buzia otwarta i <laughs> nie mógł powiedzieć słowa. No i tak się spotkaliśmy. Także taka opatrzność Boża nad nami czuwała.